Bo właśnie mam egzamin, udało mi się wyrwać. Wiecie może, ile ksiąg miał pan Tadeusz?
Ile książek?
Ksiąg.
O Jezu, nie wiem.
Jak nazwie mieszkańca Krety?
Boże, wiedziałam. Kreteńczyk.
Kretyn.
Kre, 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 kre. Tanin, jakoś tak.
Kto napisał Biblię?
Przez wszystkich chyba Biblia była pisana.
Trzeba by było wypisać wszystkich ludzi.
Biblia była pisana przez natchnionych, przez ludzi Duchem Świętym.
Który z królów polskich stał na nogach?
Co Władysław nad Flagiem. Nie mam pojęcia.
Wiesz może, gdzie leży mur chiński? Nie. Dobra. W Chinach. Czym się różni futryna od framugi? Ja też to na egzamin, nie? Nie wiesz? Ile ksiąg miał pan Mateusz? Bo mi Wi-Fi wysiadło, nie mogę sprawdzić.
dwanaście?
Czym się różni futryna od framugi?
A patrz, jak masz drzwi, to framuga to nie jest samo oto obramowanie, a futryna to wszystko razem z tym?
Aha. Wiecie, ile to jest meter?
Metr?
Meter.
A, metr? sto centymetrów. To jest metr.
No. A meter. Nie? Hej, wiesz może, czego dotyczy nagroda Nike?
Nie mam pojęcia.
Adidasa?
Nie mam pojęcia.
Kim był w Panu Tadeuszu ksiądz Robak dla Jacka Soplicy?
Yy, ojcem.
Wiecie może, jakiego koloru jest prąd?
I ty na socjologii masz takie pytania?
Nie, na filologii.
Filologii.
Niebieski. Niebieski, ja bym powiedziała, że Albo biały, albo w ogóle jakiś.
Albo biały. Albo przezroczysty.
Przezroczysty.
Jakiego koloru jest prąd? Nie widziałam.